Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Przygód z Margonem. Siemanko, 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 witam was bardzo serdecznie i bardzo dziękuję za to, jak ciepło przyjęliście serię z ocenianiami waszych profili. Będą kolejne odcinki z tej serii, wysłaliście bardzo, to bardzo dużo zgłoszeń do ocenienia, więc czekajcie, czekajcie. I właśnie, bardzo ważna informacja dla was i bardzo ważna zmiana. Chciałem, aby ludzie na grupie grajkowników Grajka, którą macie w opisie na Facebooku, do której was zapraszam, mieli jeszcze lepiej niż mają, czyli tam mieli jeszcze troszkę bardziej ekskluzywne wiadomości, takie nie wiadomości, takie zdjęcia z backstage'u, takie kulisy z backstage'u. Tak teraz na grupie dla widzów będzie się pojawiać rozpiska odcinków razem z godziną opublikowania każdego filmu. Także już dzisiaj prawdopodobnie, jeżeli oglądacie ten film i wejdziecie teraz na grupę grajkowników Grajka, to tam będziecie mieć w przypiętym poście rozpiskę odcinków, o której godzinie jaki odcinek z jakiej gry wyjdzie. Na cały tydzień. Także to was już odsyłam do tej grupy, a teraz widzimy się w odcinku Przygód z Margą. Nie wiem, czemu nie mogę się teraz wysłowić. A dlaczego teraz i co w ogóle będziemy robić? Najpierw zobaczę, co jest na poczcie, bo coś dostałem. Aha, wynajem lokalu przemija 13. Aha, to już przeminęło. <laughs> Aha, okej. Dostałem hełmik od Sławikosa na 290, od Rowa na 260. Tutaj legenda, którą miałem oddać, <laughs> nie oddałem po 70 dniach. Znaczy no nie miałem oddać, tylko powiedziałem, że oddam, ale jeszcze nie oddałem. To od Sławikosa, tutaj też od Sławikosa. On mi tak wysłał te itemki kiedyś na 260 wszystkie, a ja ich nie używałem, kurde, tutaj będzie dobra. Sporo tych itemków, więc kiedyś trzeba będzie to użyć. Ale główną rzeczą, na którą pewnie wyszliście na odcinek, chcieliście zobaczyć, co mi dało Garmory za wspieranie MargoTube'a. Że ogólnie, że zaangażowanie się w MargoTube'a. W ogóle to jest niesamowite, uzbieraliśmy ponad 7,5 tysiąca złotych. To jest naprawdę wielka ilość pieniędzy. Jak na to, jakie mamy zasięgi, to jest naprawdę niesamowite, naprawdę niesamowite, bo tak jakby każdy... Także naprawdę niesamowite, 7,5 tysiąca udało nam się zebrać. To tak jakby każdy z naszych widzów dał po złotówce od siebie, co jest naprawdę, naprawdę niesamowitym wynikiem. Ale dobra, już przechodzimy do tego, co dostałem. W sumie sam do końca pewien jeszcze nie jestem, co to jest, więc sprawdzamy pakiety promocyjne, kod powinien się zgadzać. Zgadza się, Loteria MargoTube'a, gratulujemy wygranej, życzymy miłej gry. To jest jeden z tych kodów, które mogliście wygrać, wspierając akcję po prostu. Mamy figurka Smoka o Złotym Sercu, czyli specjalnie dedykowany wygląd na tą akcję. Mamy smoczą łuskę i smoczą runę od MargoTube'a, czyli mamy około, no 3 razy mamy 400 smoczych łusek i ten wygląd. Szczerze powiedziawszy, tego wyglądu jeszcze nie widziałem tak na żywo, więc jestem ciekaw, jak on wygląda. Łuskę i runę sobie użyjemy, mamy ich teraz, o, mam 9000 run, kurde, na co ja to wydam. Ale teraz wygląd. Ogólnie z Margo Campo naprawdę świetny wygląd, a sprawdźmy MargoTube. Raz, dwa, trzy. No dobra, małe sprostowanie, to jednak nie jest outfit, to jest tylko neutralna pamiątka. Przepraszam za wprowadzenie w błąd. Fajna taka neutralna pamiątka. Znaczy no, Tak w sumie, no, to taka, no wiecie, taka, no ale może być dobra, <laughs> nieważne, nieważne. Ale taki zawsze wiadomo, taki symboliczny gest, miło w sumie z ich strony, chociaż myślę, że mogli troszeczkę bardziej się postarać, no, nie ukrywajmy, jednak akcja przyniosła trochę rozgłosu i też na pewno lekka promocja dla firmy Garmory to była, a jednak tak troszeczkę dostaliśmy smocze łuski o wartości 4 zł, jeśli go dostał każdy z nas, czyli to około wyszło mi tak, około 50 zł na nas wszystkich. Także no jakoś mega dużo to chyba nie jest od nich, no ale nieważne, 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 nieważne. Teraz przejdziemy sobie na Kataha. Może znowu coś zainwestujemy. Zauważyłem, że większość rzeczy, które inwestowaliśmy w ostatnim odcinku, czy w ostatnich odcinkach, się zwróciła i się sprzedała, także spoko. Też wiele osób prosiło mnie o to, żeby ich pozdrowił, więc zaraz to zrobię, bo wczoraj już sobie tam patrzyłem, że ktoś pisał, ktoś pisał, więc już będę wam wszystkim odpisywać. Okej, może lecimy od końca. To błogo, w końcu muszę je stąd wziąć, bo ono potem będzie tak długo już stało. 7 stycznia, wystawiony na, proszę bardzo, zwój teleportacji. Niektórzy mówili, że się nie będą sprzedawać, proszę bardzo, jak się sprzedawał, jak ciepłe bułeczki. Goblińskie krwawe buty za 700 tysięcy się sprzedały, nice. Do tego goblińskie buty zwinności mam do sprzedania. Złoto, tata Amiana wysłał mi kilka itemków. Grajek pozdrów na YouTubie. Pozdrawiam tatę Amiana. Ciężki oręż pognębienia, nie mam pojęcia, ile to jest warte, ale dostałem pieniążki i ten itemek. Tutaj nadal sprzedawało się jeszcze więcej zwojów, zrobiliśmy sobie fajny nawet zysk. I teraz, znaczy no malutki zysk, ale zawsze zysk. Zagrasz ze mną w dniu 9 stycznia o godzinie 16:30 Hasimi. Niestety nie zagrałem z tobą wtedy, ale bardzo dziękuję i pozdrawiam ciebie również. Eloszka, pozdrawiam na odcinku, pierwszy tancyk, pozdrawiam. Krucze pióro się nie sprzedał do questa, trudno i dostałem kryształową potęgę drzewa. Znaczy to jest chyba najmniej warte, szczerze powiem, to jest dość mało warte, ale dziękuję i pozdrawiam na odcineczku również za 10 tysięcy Fynreja i ten itemek dziękuję. I dobra, lecimy na aukcję, coś sprzedamy te wszystkie rzeczy, które tutaj mamy. Nie wiem, czy jeszcze są, no jeszcze będą itemki z wyzwań, na pewno na aukcjach, bo przez to wszystkie te itemki potaniały mocno i też dobrym pomysłem, bo już było kupowanie wcześniej tych itemków i teraz szukanie, aż zaczną spadać samotnej gardy. No patrzcie, już są po 20 milionów, a były po 16, także naprawdę tutaj konkretnie można było kiedyś zarobić. Teraz jeszcze się wstrzymam ze sprzedażą tego, co mam. Nie, dobra, ciężki oręż. O, chyba nic się nie nazywa oręż, oręż, nic się tak nie nazywa. I lol, tego nie ma? Co to jest? To jest dwuręczna. Ciężki oręż, 2,5 miliona, proszę bardzo, nawet takie dość duża cena. Wydaje mi się, że cena jest zawyżona, więc damy 2 miliony damy, a licytacja od 500 tysięcy, bo to jest za dużo, jak na itemek na ten level, naprawdę zdecydowanie zbyt dużo. Do tego długa onyksowa włócznia, to jest również dwuręczna broń, broń biała dwuręczna. Jak widzicie, zwiększają mi się ilość pieniędzy, zwiększyła mi się, miałem około 10 milionów, teraz mam 15. Nie ma takiego onyksowego itemka, nie ma takiego onyksowego itemka, pomyślmy, to może być na 53 dwuręczna.
Nie za wiele. Myślę, że tak samo 500 tysięcy, 2 miliony. Do tego laska. Jest to laska. Kryształowa potęga drzew, czyli potęga. Dzisiaj taki też troszeczkę spokojniejszy odcinek, nie będę darł ryja. 2 miliony, oj, nawet nieźle, 1,5 miliona, także spoko. 1 400 000 damy, a licytacja od 500 tysięcy może być. Goblińskie buty zwinności, one są chyba jednym z najtańszych itemków z goblinów. 350 tysięcy, licytacja 450, 300 tysięcy kup teraz. Kurde, gdybym kupił dwie te sztuki za 300 i za 350, ale mogę tak umoczyć. Mogę tak umoczyć pieniądze i tego się boję. Niestety jest 450. Kurde, nie, bo to jest świeże, to jest strasznie świeże, to ma 10 minut. Ale tak mnie kusi, żeby to kupić i wystawić to drożej, gdzieś tak za 400, to będzie jakiś tam minimalny, ale jednak będzie zysk. Kurde, nie wiem co robić, czy to brać obie te sztuki. Puszka po Pepsi do mnie pisze, hej Puszka po Pepsi, pozdrawiam ciebie. Wiecie co? Brać czy nie brać? Kurde, zastanawiam się. Dobra, kij, nie biorę. 300 tysięcy. Ale w sumie mogę wstawić wtedy 3 i zrobić sobie konkurencję sam sobie. Dobra, trudno. 300 i 350. Najwyżej umoczę. 350 tysięcy. Okej, dobra, mam teraz 3 sztuki tych samych butów i zrobię taki myk. Najtańsza była 300 tysięcy. Najdroższą wystawimy za 500 tysięcy, żeby ludzie myśleli, że to jest okazja, że biorą taniej. 500 tysięcy wystawiamy, bęk. Kolejne. Tutaj wystawimy za 469 tysięcy. Tak po prostu sobie wpisałem, bo ładnie wygląda. Oraz ostatnia, która będzie okazją i ludzie będą na nią zwracali uwagę. 300 tysięcy licytacja, a kup teraz będzie 390 tysięcy, czyli jakkolwiek to zarobimy, jeśli jakkolwiek się sprzeda, a myślę, że się sprzedadzą na pewno. Do tego zwoje do Andarum, zobaczymy, może są teraz tańsze, znaczy droższe. Andarum. O, coś mi przyszło na Messengerze. 700 tysięcy, 550, kurde, ale mało zwoi, 62 tysiące. 62 tysiące, no to jest taka niziutka cena niestety, która troszeczkę 50 tysięcy, ale tanio. To jest za tanio, żeby w ogóle z zyskiem sprzedać 50 tysięcy. Tak, tak. Nagrywam, kurde, 50 tysięcy, mało. To jest za mało, żebym zarobił, dobra, nieważne. Chociaż mógłbym to po 50 tysięcy kupić, ale musiałbym kupić tego dużo i to musiałby być taka sprzedaż hurtowa, a jakoś średnio mi się to widzi. Dobra, mam jeszcze kapelusz, ale z nim się jeszcze wstrzymam i mam to druzgocące ostrze zemsty na Wojka. I jeszcze to sobie dzisiaj wystawimy i poszukamy jakiegoś herosa, będzie taki troszkę dłuższy odcinek. Ostrze zemsty. Ostrze zemsty. Druzgocące. Druzgocące. Źle. Druzgocące. Druzgocące. 1,6 miliona, dobra. 1 milion w licytacji to jest jednoręczna, dobra. Wystawiam od 300 tysięcy i 2 miliony. Niech będzie tak. Niech się biją w tej licytacji o ten temek. Dobra. Lecimy teraz szukać jakiegoś tak.
Pozdrawiam cię, puszka po Pepsi. Dam tak i kropeczkę, bo mi się powtórzyła wiadomość. I dobra, lecimy na Inferno szukać jakiegoś herosa. Dobra, szukamy kościeja. Przez chwilą mówiłem minutę sam do siebie, bo zapomniałem włączyć nagrywania. <laughs> Ale szukamy kościeja, bo dawno nie szukałem kościeja. I w zasadzie wszystkie rzeczy, które chciałem poruszyć już na tym odcinku, poruszyłem. Bardzo się cieszę z tego, ile ostatnio przybywa was na kanał, ilu już was jest na kanale, ilu jest też na grupie dla widzów. Osiągnęliśmy już dawno granicę 200 osób. Także jeszcze raz was zapraszam, tam będziecie mieli dzisiaj rozpiskę odcinku na ten tydzień. No i w tym tygodniu postaram się również zrobić jakiegoś live'a dla was. Znaczy w nadchodzącym, bo dzisiaj jest jeszcze sobota, nie wiem, o której wchodzi filmik, bo nie wiem, o której zdążę go zrenderować, bo jeszcze mam troszeczkę spraw z nowym komputerem do zrobienia. Ale mam nadzieję, że w miarę prędko zobaczycie ten odcinek. Ale w przyszłym tygodniu myślę, że będę jak w ogóle zachrypły. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie jeszcze jakiś live się uda zrobić. Oczywiście będziecie też mieli informacje na grupie dla widzów o tym, czy będzie live i kiedy. Bo mam akurat mega napięty tydzień na przyszły, mega napięty grafik na przyszły tydzień, jeśli chodzi o szkołę. W tym tygodniu, który się teraz kończy, w zasadzie w dzisiejszym dniu, ostatnie godziny tego tygodnia, głównie minęły mi na gdzieś tam w domu, musiałem tam pomagać, a teraz niestety w szkole doszło sporo obowiązków na przyszły tydzień, więc będzie ciężko. Ale dobra, ja teraz się z wami już powoli żegnam i gdy znajdziemy kościa, to będzie podsumowanie. Dobrze, moi drodzy, właśnie w tym momencie widzicie zapewne bicie Herosa, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, aby zajrzeć na grupę, zobaczyć, kiedy pojawi się odcinek, na który czekacie, także trzymajcie się, na razie, hej!